Here's Pierce again. A Smith screen. Posey will defend. Oh! LeBron turned the corner. Inside! Bibby will try again. Rushed it. James on the follow.
Cześć, z tej strony Mikołaj i mam dzisiaj dla Was idealny build na start NBA 2K26, którego wzorowałem na samym LeBronie Jamesie. Nie chcę Wam tu zbytnio przedłużać, po prostu powiem, że w kilka dni wieczornego grania wbiłem tym buildem fioletowy baner i w mojej opinii można jak najbardziej masakrować nim w każdym trybie gry i na wielu pozycjach, także zapraszam Was do oglądania. Przejdziemy od razu do pozycji i statystyk fizycznych. Pozycja to shooting guard. Ja tym buildem co prawda gram jako rozgrywający, ale builder nie pozwala na ustawienie wysokości 6'8 na point guardzie. Wzrost to oczywiście 6'8, tak jak przed sekundą powiedziałem. Minimalna waga, bo chcemy być jak najszybsi, jak najszybciej poruszać się z piłką jako ten rozgrywający, albo nawet jako inne pozycje. Ogólnie speed ma duże znaczenie w 2K i wingspan ustawiamy na 6'9, bo chcemy mieć dokładnie 90 trójek. Dlaczego? Wytłumaczę Wam później i ogólnie w tym buildzie będę starał się Wam tłumaczyć na bieżąco, dlaczego w konkretne statystyki dajemy daną ilość atrybutów, bo wszystko w tym builderze ma znaczenie. Zaczynamy od Driving Dunka. 89 Driving Dunka daje nam bardzo dobre animacje, zwłaszcza z wykorzystaniem Dunk Metera w tej grze. Możecie swobodnie wjeżdżać zarówno na niższych od siebie zawodników, a takich będzie wiele, bo macie wzrost aż 6'8, jak i centrów. Również przydaje się on przy putbackach, ale przede wszystkim jest on bardzo użyteczną statystyką i o wiele bardziej wolę używać dunka, niżeli wszelkich innych form kończenia, bo jest to po prostu najbardziej efektowny i efektywny sposób na kończenie akcji. Pod koniec filmu opowiem Wam jeszcze, dlaczego ten build po kilku tygodniach grania będzie miał szansę jeszcze lepiej dunkować, dlatego zostańcie do końca. Przechodząc teraz do shootingu. 88 trójek to jest zdecydowanie więcej niż wystarczająco, żeby dobrze rzucać w tej grze. Zarówno rzuty z catch and shoota, jak i fade'y, jak i rzuty po driblingu. Wszystkie rzuty są bardzo łatwe do stajmowania, szczególnie jeżeli używacie rhythm shootingu, ale z kwadrata też można rzucać oczywiście. I po kilku dniach grania, tak jak zresztą powiedziałem, tak wyglądają moje procenty za 3. Podobne są w parku, jak i w reku, także no widzicie, że nie kłamię. Da się rzucać z 88 trójkami, a dzięki specjalizacji do shootingu możemy te trójki jeszcze ulepszyć i ja tak właśnie zrobię, bo dzięki dwóm cap breakerom i dwóm badge'om, które dostanę z tej specjalizacji, mogę podbić te trójki do 90, o czym wspomniałem podczas dawania wingspana. I 90 trójek daje nam zarówno badge Set Shot Specialist na złocie i Limitless Range na srebrze, które zresztą można podbić jeszcze później, dzięki właśnie tym Max Plus 1 i Max Plus 2 ze specjalizacji. Przez co chociażby swojego Set Shot Specialista, czyli w mojej opinii najważniejszy badge do rzucania, będziecie mogli podbić aż do poziomu legendy.
Dodatkowo 90 trójek odblokowuje nam Takeover Deep Bomber, który pozwala na rzucanie z dalekiej odległości, co mi na przykład będzie sprawiało bardzo duży fun z gry, a w sumie o to w tym wszystkim chodzi. Osobiste daję na 81, bo gram w reku i w Pro-Amie, w trybach 5 na 5, gdzie te osobiste się rzeczywiście przydają i można je rzucać. Jeżeli gracie tylko parka, to tego nie podbijajcie. Ball handle oceniony na 86 daje nam masę dobrych animacji driblingu, z których możemy korzystać i poruszać się bardzo płynnie i swobodnie na 6'8, na takim dużym buildzie. Ja na przykład nie jestem jakimś świetnym driblerem, nie jestem jakimś dribbleheadem, dribble godem, wolę z reguły po prostu podawać piłkę, ale jeżeli ktoś lubi dryblować, umie dryblować, to jak najbardziej jest to możliwe na takim buildzie jak ten. Zresztą widzicie klipy. Step back, green, trójka w papę, można się rozejść. Speed with ball oceniamy na maksa, co pozwala nam szybko się poruszać, szybko się przemieszczać po boisku z piłką, jak i daje nam fajny takeover, jakim jest Blur, którego możecie używać i na przykład ja go teraz używam, jako że nie mogę jeszcze wbić tego Deep Bombera, o którym wcześniej mówiłem. Dostajemy też Quick First Step na srebrze i ciekawostka jest taka, że jest to badge tier 2, czyli jeżeli będziecie ulepszać swoje badge wraz z biegiem sezonu, to szybciej możecie dostać ten Quick First Step, który jest jednym z użyteczniejszych badge'y w ogóle w całym 2K. A chociażby na niższych buildach, nawet 6'6 lub 6'7, ten badge jest już klasyfikowany jako tier 1, dlatego nie możecie go ulepszyć tak szybko wraz z biegiem sezonu. Przechodzimy teraz do podań. Ja, używając tego builda jako rozgrywający, bardzo lubię mieć wysoki atrybut podania. W mojej opinii bardzo szybko dolatują wtedy podania, bardzo są one dokładne. Przy okazji mamy masę badge'y, które nam poprawiają je i poprawiają też chociażby jak nasi teammates rzucają z tych podań. Są też bardzo dobre animacje, chociażby pass style Haliburtona, który od lat jest najlepszym pass stylem w całej grze i raczej to się nie zmieni w tym roku. I jak widzicie na klipach, no, da się bardzo fajnie podawać i nawet udało mi się w pierwszym meczu zresztą w reku zrobić 21 asyst, więc myślę, że warto dać dużo podań. Jeżeli gracie na innych pozycjach, możecie to obniżyć oczywiście, jeżeli gracie w parku, możecie to obniżyć, bo nie jest to aż tak potrzebne, no ale w reku jako rozgrywający jest to świetna statystyka i kompletnie nie żałuję, że dałem to tak wysoko. Najważniejsze badge, które dostajemy dzięki podaniom ocenianym na 92, to jest Diver na Hall of Fame, który pozwala naszym teammateom lepiej rzucać z naszych podań, jak i Bailout, który pozwala na dokładniejsze podania w takich awaryjnych sytuacjach, na przykład z wyskoku. Pomimo takich statystyk ofensywnych ten build nie jest słaby w defensywie. Mamy 85 perimeter defensu, co w połączeniu z 76 agility daje nam srebrny on-ball menace, czyli taki badge, który pozwala po prostu nam lepiej trzymać swoje matchupy. I dajemy też 85 steala, co daje nam złoty interceptor, ale będę teraz z wami szczery, steal nie jest aż tak potrzebny w tej grze. Przynajmniej w tym momencie myślę, że zostanie spatchowany, bo Przez 3 dni wieczornego grania nie udało mi się ani razu chyba przechwycić piłki bezpośrednio przeciwnikowi. Jedyne przechwyty, jakie mi się udało zrobić, to są takie, jakie widzicie na ekranie, czyli przechwytywanie podań lecących do mojego oponenta. Ale żeby przechwycić piłkę tak jak chociażby, nie wiem, Jordan Malone'owi w 98, no to nie udało mi się ani razu. Oczywiście, jako że jest to build inspirowany LeBronem, musiałem tutaj mieć trochę bloka, żeby mieć chociaż ten brązowy High Flying Denier, który widzicie na ekranie. Z kolei zbiórki ofensywne dajemy na 70, bo jest to raz, że bardzo tani atrybut, a dwa, że jest to bardzo użyteczny atrybut, bo możemy łapać nietrafione rzuty swoich teammateów, jak i te zbiórki też pomagają przy putbackach, a upgrade'ując je na 70, te ofensywne oczywiście, tych defensywnych mamy aż chyba 55, więc jest to też wystarczająco, żeby jakkolwiek czasami zebrać jakąś zbiórkę nad centrem, pomóc mu chociażby też w box-oucie, bo dostajemy też srebrnego box-out beasta. Dlatego warto dać te zbiórki, tak jak mówiłem już wcześniej, też są tanie, kosztują bardzo mało attribute points i parę niepozornych zbiórek może naprawdę zmienić losy meczu, zaufajcie mi. Przechodząc do fizykali, 85 speeda i 77 agility. Daje nam chociażby też Slippery off ball na złocie, czyli badge, który nam pozwala się szybciej poruszać bez piłki, ale samo 85 speeda jest bardzo przydatne, zwłaszcza na tak dużym buildzie. Możemy bardzo szybko poruszać się w kontrze, w transition i niezależnie od tego, na jakiej gracie pozycji, tego bym absolutnie nie zmieniał. Speed jest bardzo ważny w 2K od kilku lat. Vertical oceniony na 80 daje nam potencjalnie złoty posterizer. To jest to, o czym mówiłem, kiedy mówiłem, że nasz driving dunk będzie jeszcze lepszy i będziemy mogli jeszcze lepiej dunkować. Zobaczcie, że złoty posterizer jest od 93 driving dunka i od 80 verticala. Ja planuję na swoim buildzie dostać przynajmniej 4 cap breakery, które mogę włożyć w driving dunk, dzięki czemu ten posterizer będzie na jeszcze wyższym poziomie i jeszcze łatwiej będzie mi się dunkowało i zdobywało proste punkty spod kosza. Podsumowując cały build, wysoki guard, który potrafi zarówno świetnie kończyć pod koszem z przynajmniej złotym posterizerem, rzucać świetnie za trzy, jednocześnie posiadając najlepszy badge do shootingu na najwyższym poziomie, posiadający 92 podań i świetne animacje do driblingu, zarówno będąc szybkim, jak i zwinnym, jednocześnie grając wystarczająco dobrą defensywę okraszoną możliwością zebrania piłki. Jest to build kompletny, możecie nim grać w każdym trybie, na wielu pozycjach, możecie go oczywiście też zmieniać, jeżeli na przykład chcecie więcej siły. Ja jej na przykład w tym buildzie nie dałem, bo w mojej opinii jest za droga, kosztuje zbyt dużo atrybutów, a nie jest mi aż tak potrzebna. To jest jedynie template, którego możecie użyć do stworzenia swojego builda, ale to ma być wasz build. To ma być build, który wam sprawia największą frajdę i jest przystosowany do waszych umiejętności. To jest finalny ekran, tak się nazywa build, takie są porównania do zawodników z NBA. Jest to trochę zabawne, bo chciałem zrobić LeBrona, a wyszedł mi Kobe i Michael. No ale myślę, że nie jest to najgorsze combo. I jak też widzicie w prawym dolnym rogu, nawet 2K sam mi mówi, że no ten build nie ma słabości. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, subskrybujcie ten kanał, dajcie znać, czy chcecie jeszcze jakieś inne filmiki z NBA 2K26, a ja się z Wami żegnam. Cześć!